Dziwny tunel pojawił się na naszym świecie, a ja przetestuję moją odwagę i do niego wejdę. O fu, ale tu jest dużo keczupu, dziwnie to wygląda. O, a co to? A, to jest jakiś potwór! Proszę, nie zjadaj mnie, muszę szybko podejść do wyjścia. Mami, nie, on mnie zjada! Ała, czemu mi się to przydarza?
Słyszałeś to, Luczek? Coś mi się nie chce wierzyć, że ten tunel się tu pojawi!
Nie wchodźcie do niego, bo zginiecie jak nasz przyjaciel! Ale mnie to nie obchodzi, muszę go zniszczyć i ochronić nasze domki. I chwilę, tutaj jest nawet jakiś napis. Uważaj na niego, tego potwora. I nawet jest taki filmik, jak on wygląda.
Nie podoba mi się to, może jednak wrócimy do domku, bo to jest serio takie straszne.
O!
I czekaj, nawet światła zgasły!
O! O, to musi być jakiś znak, że ta straszna postać tutaj jest i ej, ja coś tam widzę, coś tutaj przebiega i tak dziwnie się śmieje.
Czekajcie, to jest ten robak?
Nie no, czekaj, może tutaj podejdziemy i zobaczymy. Ja mam taki mieczyk, a dodatek latarkę, więc włączę ją i ej, wracaj! Tutaj chwileczkę, to jest moja malutka maskoteczka.
Co ona tutaj robi? Ty chyba nie jesteś strasznym robakiem!
No właśnie, ty musisz być u nas w domku, tam w moim sklepiku, a czemu ty się tutaj zgubiłaś?
No bo ja się tutaj zapodziałam podstępem, zobacz! Byłam normalnie u nas w sklepiku, ale wyczułam dużo kości i za nimi posłam, tylko że to była pułapka do tego wielkiego, strasznego tunelu. I nagle poczułam, że ktoś mnie obserwuje i a, to był ten straszny potwór! On zaczął do mnie iść, ale szybko uciekłam mu do malutkiej dziury, gdzie byłam bezpieczna, bo on był za duży i nie mógł do niej wejść. I obserwowałam go cały czas i teraz wiem, jakie on ma sekrety.
No to super, w takim razie będziemy mogli pokonać tego potwora, nawet tutaj jest tego napis, zanim on nas zje. O, czy on ma takie zamiary?
Nawet tak nie mów, Luczek, to jest przecież straszne!
Ho, ho, ho. No tak, ale maskotko, czy my możemy wejść tam do środka?
No tak, musicie, bo on zaraz będzie chciał was zaatakować.
No to zobaczmy, co tutaj jest tak naprawdę. Aby was nie widział, musicie mieć jego kolor, czyli zobacz, musimy ustawić chyba taką zbroję.
Bo ten robak jest taki biały i pewnie będzie myślał, że my też jesteśmy takim robakiem!
Mhm. Ty, to dawaj, Pimpek, w takim razie ja sobie wezmę to wszystko i uwaga, w tym momencie to nakładam. Tutaj pisze, on lubi zwabiać swoje ofiary. O, tu jesteś ty, który siedzi z kostkami.
Tak, i tych kości jest tutaj tak dużo!
Oho.
O, nie możemy się na to nabrać!
No tak, a czekaj, tutaj pisze, potem karmi nimi swoje małe dzieci, a tą ofiarą i zobacz, tutaj ty jesteś i patrz, tu są jakieś dzieciaki.
Tak, czekaj, one wyglądają trochę jak ich tata, też są takie straszne!
O. Ale zobacz tutaj, ja widzę te dziecko, tylko że ono tak dziwnie wygląda i tutaj o, pisze, uważajcie na dzieci robaka, bo mogą wychodzić z małych tuneli.
Co? Nie, szybko! Trzeba je zamurować, one są przerażające!
O, o. No tak, i musimy na nie naprawdę bardzo uważać. I czekaj, tutaj pisze, nie patrzcie mu się w oczy, bo on nie ma takie straszne.
O, jego cała twarz jest taka czerwona jak z horroru!
Tak, bo zamienimy się w robaki! A, robak Luczek, robak Pimpek. Ja bym nie chciał tak żyć w tym tunelu. Pimpek, szybko załóż na siebie tą zbroję. Ja tutaj piszę, pokonajcie go w dzień lub gdy śpi. Bo on chyba nie jest wtedy aż taki czujny, więc dawaj, póki jest noc, to możemy do niego podejść.
Chociaż szczerze, ja bym wolał go pokonać w dzień, on teraz będzie słabszy!
Nie, dawaj Pimpek, musimy iść tam na sam koniec tego tunelu. Tylko uważajmy, bo tutaj jest mnóstwo rzeczy i ej, tutaj są normalnie takie tuneliki, gdzie były te malutkie bobasy.
O, to jest straszne, ja na pewno się nie nabiorę na ich podstęp, ale czekaj, czemu tutaj jest tyle kości?
Oho. No tak, to jest Pimpek pułapka, pamiętasz? Mówiło nam o tam ta nasza maskoteczka, żebyśmy uważali.
Co? Nie wierzę ci w to, ja muszę wziąć je wszystkie, tak! I czekaj, one prowadzą chyba gdzieś do jakiegoś tunelu.
Nie, poczekaj, no nie bądź taki głupiutki, Pimpek. Naprawdę to może być coś strasznego. I czekaj, ty naprawdę za tym idziesz i to prowadzi do jakiegoś miejsca, gdzie pisze więcej kości.
O tak, ale super! Czaisz to, będziemy mieli miliard kości, muszę tam wejść!
Co? To? Nie! Poczekaj chwileczkę, tutaj może być jakaś pułapka i... A, tutaj są te dzieciaki robaki!
Co? Jak to? One chciały mnie zjeść, jakbym tam wpadł, to na pewno bym tego nie przeżył.
Tak!
A masz, a masz, wywalajcie!
Tak, widzisz, to musimy uważać i przejść tam dalej, bo tam będzie ten robak. Tylko chwileczkę, ty, ja coś tam widzę w oddali w tym tunelu, to jest chyba jakiś domek. Ale ja bym chyba do niego tutaj nie wchodził, bo to może być jakaś pułapka.
Nie no, musimy tu wejść, ten domek jest taki fajny!
No dobra, to wejdźmy, ale uważajmy, bo tutaj, oho, są jakieś napisy. Potwór jest fajny. Chwilę, Pimpek, czy ty to napisałeś?
Co? Nie, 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 no w życiu to nie zrobiłem ja, przysięgam ci!
A czekaj, tutaj jest jeszcze kolejny obrazek i nawet napis. Chcę, żeby wyszedł z dziury i fu, taki malutki zbudowany tunelik.
Ej, on akurat wygląda słodko, ale to serio nie byłem ja! Czekaj, co jest za mną? Czemu tutaj pisze serduszko plus robak?
Nie no, nie wchodźmy tam, Pimpek, bo ja słyszę jakieś dziwne dźwięki, a co jeżeli to jest pułapka?
Muszę zobaczyć, co tam jest! Sorry, ale chwila, czemu tutaj są malutkie robaczki?
A! Szybko musimy je pokonać, bo one tutaj coś próbują zrobić. I coś mi się wydaje, że o, ja tutaj widzę jakąś straszną postać. Tutaj pisze, że chcemy zamienić maskotki a w robaki.
Jak to, jakie maskotki?
O!
Moje czerwoniusie!
Musimy je wszystkie uratować. Szybko zbieraj maskotki, a tutaj tego głupiego robala musimy pokonać, żeby już więcej nie zamieniał żadnych rzeczy. I ta maskotka już jest stracona.
Ja nie chcę, żeby więcej rzeczy się zamieniło w takiego strasznego robaka, więc musimy czym prędzej go rozwalić!
Ofu. Tak, tylko pójdźmy dalej i już za tym domkiem widzę, ej, jakieś pomieszczenie, gdzie chyba ten robak tutaj śpi, jest dużo oczu.
O nie, to jest takie przerażające, może jednak się wycofajmy!
Oho. Czekaj, już tutaj powinien być ten robak. Widzę was, niedługo do was przyjdę, a teraz jestem zajęty. Czekaj, gdzie poszedł ten robak? Tam widzę nawet tunel na Wojanowice.
Tak, Tak, może on tam wszedł i nie rozwali naszych domków, ale czekaj, Luczek, nie odwracaj się za siebie!
A, bo tam jest ta wioska wieśniaków i oni są rozwaleni. Tutaj patrz, są ślady tego robala.
Myślisz, że to on je zrobił? No tak, ci wszyscy wieśniacy, oni nie żyją.
Ja go tutaj widzę, to o jego sprawka była.
Aha, tak, i zaraz to samo zrobię z waszymi domkami, więc się przygotujcie.
O, w takim razie dawaj, Pimpek, szybko wróćmy i musimy zrobić najlepsze zabezpieczenia. Ale najpierw może weźmy stąd tych wieśniaków, co ty na to?
Oni są tak przerażeni, że nawet nie mogą się ruszyć. Szybko schowaj ich do naszych domków.
No właśnie, do mojego niebieskiego, tam będziecie bezpieczne. Tylko nic mi tutaj nie rozwalcie, bo zobaczcie, o, tutaj możecie idealnie sobie pomieszkać.
Tak, i weź ich wszystkich tutaj przyczep do tego płotku, którego postawiłem. Teraz na pewno ci nie uciekną.
Dobra, to zostawmy ich w takim razie u mnie na chatce, a ja zrobiłbym coś mocniejszego i zrobił tutaj takie przedłużenie tego wielkiego muru, tylko w drugą stronę, żeby ten robak nie wyszedł prosto na nasze domki, tylko zakręćmy go, co ty na to?
Chwila, ty chcesz go przedłużyć i zrobić takie fałszywe wyjście z boku!
Ho! Tak, to przecież będzie wtedy epickie, bo on będzie myślał, że ten tunel i nasze domki są troszeczkę dalej, więc musimy go zrobić troszeczkę większego. Nie zapomnijmy tylko dodać tutaj na dole takich ceglanych płytek, żeby on naprawdę dał się na to nabrać i zobacz, jak to teraz wygląda tutaj. Nie ma w ogóle wyjścia do nas prosto, tylko tutaj będzie zakręcik i wszystko zrobione w tamtą stronę.
To jest dosyć mocne, tylko czekaj, Luczek, przecież on może sobie po prostu z tego wyjść i pokonać nasze domki. Ja bym tutaj jeszcze dodał takie lasery do środka.
Ej, tak, bo wtedy może ten pociąg w ogóle stąd nie wyjdzie i nawet nie będzie wiedział, że tutaj są te nasze domki, więc to jest dobry pomysł. Dla bezpieczeństwa dodałbym je jeszcze tutaj przed tym murem, bo jeżeli wyszedłby tą stroną, to wtedy naprawdę mamy przewalone, więc ustawmy to tutaj. Teraz postawmy bardzo dużo takich długich laserów, które będą mega mocne.
Co? Ich jest tak dużo, ale czy to na pewno wystarczy, żeby pokonać tego potwora?
Na 100%. Tylko ja słyszę jakieś dźwięki już tego potwora. Czekaj, chcę zobaczyć, czy on w ogóle tutaj jest. I ej, on chyba planuje już do nas przyjść. Dobra, wiesz co teraz? Zrobiłbym coś mocniejszego, czyli wykopał tutaj taką wielką dziurę do samego dołu.
Czekaj, ty chcesz zmieścić tego robaka, ale wiesz, jaki on jest ogromny?
No tak, nasza dziura też musi być bardzo duża, więc bierz się lepiej za kopanie i zróbmy ją bardzo głęboko. I jeszcze zasłońmy ją. I ja mam pomysł, żeby tutaj dać takie tabliczki, które będą miały jakąś literkę napisaną, a na niej będziemy dawać takie, zobacz, dywaniki.
Jasno-zielony, ale czy to na pewno go rozwali? Ja bym tutaj na sam dół tej całej dziury dał jeszcze takie kolce. Zobacz, co tu robię teraz, jak ten wielki robak tutaj wpadnie, to się na to nadzieje i na pewno zginie.
No dobra, ale zobacz mój pomysł, bo jeżeli damy to wszędzie, to będzie to dobra przykrywka dla tego potwora i nawet chciałbym dać na przykład w tym miejscu takiego pistona, który będzie oczywiście odpalony, a jeżeli klikniemy tą dźwignię z powrotem, to pum, wszystko się rozwali.
Ty, całe te tabliczki tutaj się zniszczyły i ten pociąg wpadnie tutaj na dół!
Tak jest, tylko nie wiem, czy na tego robaczka to zadziała, więc musimy dać tego troszeczkę więcej. I teraz dzięki naszemu mechanizmowi z redstone'a będziemy mogli, pum, zahaczyć te wszystkie tabliczki i potem wow, odciągnąć je i on tutaj wpadnie.
Co jest? Ten robak na pewno nie będzie miał z nami szans i ta dziura jest taka ogromna, że się tutaj zmieści i zginie.
Woohoo! Mhm. Właśnie o to tutaj chodzi, to zabezpieczenie będzie mocne, ale zrobiłbym coś jeszcze mocniejszego i dawaj, co ty myślisz o tym, żeby w tym miejscu rozlać bardzo dużo lawy i zbudować takie mini robaczki?
Jakie robaki, co? I tutaj chcesz dać lawy?
Oho.
Ty chcesz, żeby te robaki zjadły nasz domek?
Nie, no nie, właśnie chcę odciągnąć tego dużego robala, tylko musimy zbudować tutaj taką klateczkę i ja muszę tak naprawdę zbudować tego robaczka i coś mi się wydaje, że on jest taki malutki, co nie?
Tak, taki mały i ma też taką czerwoną główkę, nie zapomnij o tym.
Mhm. Tak, to są jego zęby, Pimpek, więc lepiej nie śmiej się tak bardzo.
Dobra, mam nadzieję, że ten wielki robak się serio zorientuje, a ja w takim razie, tak jak powiedziałeś, dam takie tabliczki, patrz, tutaj on pisze pomocy, tato, i taka smutna minka.
Mhm. O! Ej, dobra, tam zabezpieczenie może być dobre, ale wiesz co, ja bym chciał teraz ochronić nasze domki, więc postawię tutaj bardzo dużo kolców, żeby ten robak tutaj nie wszedł.
Nie, co ty robisz? Ale jak on będzie tak blisko, to na pewno nas rozwali. Ja bym zrobił coś innego, patrz, postawię tutaj takie zdjęcie, że ja tak naprawdę kocham tego robaczka.
Co? Fuj, ty nie możesz tak mówić, przecież jak on to zobaczy, to będzie chciał, żebyś też został robakiem.
Nie, uwierz mi, to będzie lepsze niż twoje zabezpieczenia, a nawet zrobię cały mój domek na biały kolor.
Nie. Co?
Przecież wtedy ten robak nie będzie chciał mnie zaatakować.
Ty, coś mi się wydaje, że to nie będzie dobry pomysł. Ty, a co jeżeli on tak będzie chciał i tak nas zjeść? Wtedy ja bym zrobił tutaj taką ucieczkę, dzięki której będziemy mogli daleko uciec od niego i taki wagonik, co ty na to?
No nie wiem, ja bym dodał tutaj mnóstwo takich białych kwiatuszków. Patrz, żeby ten robak myślał, że to tak naprawdę jest kolejka dla niego.
To jest bardzo zły pomysł, ale zobacz, ja tutaj już widzę opcję, bo mamy tutaj dużo terenu, żeby pojechać i ta kolejka naprawdę będzie dosyć szybka, tylko że tutaj z boku dodałbym coś na niego, żeby on mógł wpaść do środka. I co ty na to, żeby zrobić takie wielkie morze z czerwonej wody?
Czekaj, co myślisz, że się stanie, jak ten robak tutaj wpadnie?
To zada mu obrażenia, więc tutaj wylałbym ją wszędzie, żeby na pewno wpadł tutaj do środka. I zobacz, to będzie akurat koło naszych torów. A na dodatek dodam tutaj bardzo dużo wiatraków, które sprawią, że na pewno tutaj wpadnie, bo zobacz, one tutaj działają i wypychają go do środka.
Chwila, jak ja bym chciał na przykład przez to przejść, to One też nie wypychają serio do tej wody, a ona wcale nie jest przyjemna.
Aha. No właśnie o to w tym chodzi, więc musimy tego odpalić jak najwięcej. I teraz na pewno on wpadnie tutaj w naszą pułapkę. Tylko chwilę, ja chyba słyszę tego potwora.
Nie, Luczek, mi się to nie podoba, ja się go jednak boję, ukryję się w moim białym domku, tutaj na pewno mnie nie zaatakuje!
No w sumie dzięki tym napisom to na pewno, ale czekajcie, ja w takim razie podejdę do tej ściany i mam nadzieję, że on pójdzie w tamtą stronę, ale chwilę, o nie, on tutaj wyskakuje i nawet chyba zamknął swój pyszczek, ale nie, on jest jednak bardzo straszny i przez te lasery on przechodzi bez żadnych obrażeń, bo ma zasłoniętą swoją twarz. O, ty głupi potworze, ale spokojnie, ja tutaj mam zrobioną pułapkę i szybciutko muszę ją zaznaczyć szybko i ten potwór teraz wchodzi tutaj bardzo dobrze, a ja zniszczę go i tak, on powinien zostać chyba pokonany, ale chwilę, on chyba dalej żyje i w tym momencie, a wyskakuje na górę szybko, muszę stąd uciec, Pimpek, lepiej uważaj, bo on już jest bardzo blisko i czekaj, on chyba może zobaczy tego robaczka malutkiego, tak, to jest twój bobasek i tutaj on potrzebuje pomocy, wpadnij do tej lawy, ale nie, on bardzo się przez to zdenerwował i szybko muszę wejść w takim razie do wagonika i uciec bardzo szybko, tylko on jest tuż za mną, no nie, ten głupi potwór, ale zobaczcie, on idealnie tutaj biegnie, ale może moje tutaj, naprawy zadziałają, tylko muszę podlecieć troszeczkę i błagam potworze, ja cię muszę uderzyć, żebyś wpadł prosto tutaj do środka, do tej wody, tak, i zobaczcie, zaczyna mu to zadawać obrażenia, ty głupi potworze, musisz umrzeć i więcej nas nie straszyć. I pokonałem go, czyli ten potwór nie był aż taki straszny.